Dzień dobry, Rezmer z tej strony. Moi drodzy, ja właśnie wybieram się nad jezioro. I mówię, zrobię obchód, bo mam takie, znam takie dwie kryjówki, a właściwie trzy, gdzie dziki sobie leżakują w ciągu dnia. No i postanowiłem, że po drodze to jedno z takich bardziej bezpiecznych miejsc, do których mogę podejść, to sobie zrobię spacerek. Sprawdzić, czy one tutaj, bo widzę, że tutaj świeżo kopały i to chyba nawet w nocy. Czyli tutaj cały czas chodzą. Tutaj, moi drodzy, o, jest taki teren. One lubią tutaj sobie leżakować. A tu jeszcze jest no, nora, moi drodzy. Najprawdopodobniej borsuka, bo się okazało, myślałem, że lisa, ale nie czuć moczu, moczu lisa nigdzie w pobliżu. Chociaż nie mam pewności, bo obok są dwie takie nory tutaj blisko, a lis właśnie lubi w ten sposób sobie się zabezpieczać i przeważnie ma trzy, że tak powiem, wejścia do jednej, do jednego domu. On tak się zabezpiecza. Moi drodzy, pierwsza kryjówka chyba spalona. Nie spotkałem żadnego dzika. Teraz pójdę w tą bardziej niebezpieczną, pokażę Państwu. Nie wiem, czy mi się uda, bo tam jest taka dziura w, niedaleko autobusu, w którym, którym jeżdżę codziennie nad jezioro. Jest, jest tam taka dziura w płocie. Tam, gdzie dziki mają swoje, moi drodzy, uj, swoje legowiska. Raczej kryjówkę taką. Tylko boję się tam wchodzić. To jest taki teren ogrodzony. Później problem uciec szybko, jakby tam mnie goniły. No i to w sumie tak trochę nielegalne, bo to jakiś teren prywatny. Ale pójdę cały czas przez te trawy, moi drodzy, bo nigdy nie wiadomo, może śpią tutaj w tych trawach, bo to jest ich po prostu miejsce, gdzie one na co dzień bytują. A nie spotkałem. Nie spotkałem, one lubią tak w tych takich właśnie krzakorach, gdzieś tam, gdzie jest tak pozarastane. Tak nisko przy gruncie potrafią. Moi drodzy, zobaczcie. One tu wszystko ryją. Systematycznie ryją. Tutaj chodzą systematycznie i, i ryją.
Nigdy nie wiadomo, gdzie one śpią, bo nie wiem czasami, czy ta banda łupa z Ujeściska, co znam tą drugą kryjówkę. O, zobaczcie, moi drodzy. Tak poryte. Nigdy nie wiadomo, gdzie one będą spały i nie wiem, czy to nie jest ta sama banda. Pewności nie mam, bo te kryjówki obie są dosyć stosunkowo siebie dosyć blisko, ale nie wiem, jak to tam dziki w jaki sposób sobie tam żyją. Jak to wygląda w praktyce. Moi drodzy, ja będę już wyłączał kamerę i włączę ją w następnej kryjówce, że tak powiem. Tego filmiku nie będę wstawiał najprawdopodobniej, bo to i tak spalona meta. Pozdrawiam, hej.